Dziś mamy piękną pogodę, nawet plus 18 czy 19 stopni. <clears throat> Wszystko momentalnie zaczęło się robić zielone. Troszeczkę wiatr mamy, dlatego mam czapkę, zresztą praktycznie możecie zobaczyć mnie na każdych odcinkach takich jesienno-wiosennych <clears throat> czy zimowych, to już nie wspomnę, z czapką. Tak mnie mamusia nauczyła, że musi być czapucha na głowie i chociaż tu nie mam żadnej kurtki ani bluzy dodatkowej, to czapka na głowie być musi. Bardzo fajnie wszystko zrobiło się zielone. Zobaczcie, to jest to, o czym niedawno mówiłem. Bez żadnego mikro kombinowania, wjeżdżania z zabiegami i tak dalej, i tak dalej. Przyszło po prostu trochę ciepła, trochę wilgoci i pszenica ciemna, ładna, zielona. Taki ma kolor, jaki mieć powinna. To samo robi się z rzepakami. Może pójdę na rzepak. Miałem iść na pszenicę. Pójdę na rzepak. To samo robi się z rzepakami, szczególnie tymi uszkodzonymi po RSM-ie, czyli tymi, które są u mnie. Już one też no praktycznie w przeciągu dwóch, trzech dni tak się ruszyły, że no momentalnie dostały koloru, zaczęły odbudowywać liście. Znaczy właśnie, o, to jest ciekawy temat. To nie jest tak, że rzepak, <clears throat> bo często też słyszę, że rzepaki, które dostały granule, są do przodu o tydzień, dwa, bo one nie muszą odbudowywać rozety, tak jak te rzepaki, które zostały uszkodzone RSM-em, bo one najpierw muszą odbudować rozetę. I to nie jest do końca prawda, ponieważ jak się przyjrzymy, to zarówno rzepaki, które zostały uszkodzone RSM-em, przypalone, jak i te, które były potraktowane granulą, rosną dokładnie w ten sam sposób, czyli po prostu z pąka wierzchołkowego zaczynają wychodzić nowe liście, pąk wierzchołkowy zaczyna nam się wydłużać, wychodzi nowy pęd, nowe liście. Różnica jest tylko taka, że rzepak, który został potraktowany RSM-em, powiedzmy w dużej większości ma te liście spalone, ich nie ma, a rzepak, który był potraktowany granulą, czy to saletrą, czy saletrosanem, praktycznie nie ma żadnego znaczenia, te liście po zimie ma. I tylko tym one się różnią. To nie jest tak, że rzepak musi odbudować rozetę liściową, żeby dalej móc rosnąć. Nie, on nie odbudowuje rozety liściowej. To nie jest tak, że ten rzepak musi uszkodzony po RSM-ie, najpierw musi odbudować liście i dopiero będzie rósł. Absolutnie. On rośnie tak samo. Czy będą jakieś zniżki w plonie, czy nie? Temat rzeka. Ja jeszcze za krótko RSM stosuję, żeby tutaj na ten temat cokolwiek mówić. Mam jakieś tam swoje doświadczenia i plony. I uważam, że jeżeli wpływa takie uszkodzenie na plon, to W taki sposób chyba niezauważalny. Po drugie, to jest z jednej strony taki temat trochę śmieszny, a trochę poważny, bo często się pytaliście, czy będę robił tę zerówkę w rzepaku. No tę zerówkę zrobiłem RSM-em już, prawda? I to też jest pół żartem, pół serio, bo te stare liście, które w rzepakach potraktowanych nawozem granulowanym zostały, to jest nośnik chorób. Liście, które są spalone, których nie ma po RSM-ie, no jeżeli liść jest spalony, to nie może na nim być choroby, prawda? Choroby rozwijają się na żywych liściach, chyba że mówimy o jakichś tam formach przetrwalnikowych i tak dalej, które gdzieś tam wychodzą z resztek pożniwnych, ale akurat teraz bardziej jakby mamy na myśli to, co już jest na rzepaku, prawda? Czyli jeżeli jakaś choroba była na liściu i ten liść został spalony, no to wiadomo, że tego nie ma. I zobaczcie, to jest to, o czym mówiłem, że te rośliny, to nie jest tak, że one od nowa budują rozetę. Pozwólcie, że wyrwę na poprzeczniaku jedną roślinę. Ale to jest wszystko, zobaczcie. Zobaczcie, jak ta roślina się rozbudowała. Rozbudowała. Jak tutaj ten pąk wierzchołkowy już nam idzie do góry. O, tu on w środku jest. O tak. Ten pąk już idzie do góry. Więc to nie jest tak, że rzepak najpierw musi rozbudować nowe rozetę liściową, a dopiero sobie rośnie do góry. Absolutnie. Rzepak nie będzie na nic czekał. No jak będzie miał warunki, będzie miał nawóz, będzie odpowiednia pogoda, będzie po prostu szedł do góry, czy nam się to podoba, czy nie. Jakąś kolejną roślinę, taką może trochę mniejszą, co? Urwałem korzeń, ale właśnie chciałbym, żeby było lepiej widać. Zobaczcie, to jest ten pąk wierzchołkowy, tu. On już idzie do góry. On nie czeka za liśćmi, które miałyby z boku przyjść. Na co on ma czekać? On ma jak zakodowane, żeby rosnąć do góry, wytworzyć plon i tyle. Dlatego pole z rzepakiem zaczynają wyglądać ładnie. Akurat chyba jestem na takim naszym słabszym, chyba najsłabszym rzepaku, pomimo tego, że to jest najlepsza działka. A to trochę wynika z naszych błędów podczas zasiewów, jakie popełniliśmy. Czy niepotrzebnie było tutaj uprawiane dwa razy talerzówką, a wystarczyło zaniechać zabiegu talerzowania, zrywania ścierniska po zbiorach grochu, a zrobić po prostu jeden zabieg przed samym siewem. I wydaje mi się, że byłoby zdecydowanie lepiej. A mimo wszystko wydaje się, że ten rzepak jest poprawny. Oczywiście nie na całym polu, chociaż tu wygląda ładnie. Są miejsca oczywiście gorsze, są miejsca oczywiście lepsze, jak na każdych polach. Wygląda ok, wygląda poprawnie. Jak pogoda pozwoli, to i plon będzie tutaj niegłupi. Mają przyjechać chłopacy z Müllera, założyć mi nową wiązkę i sobus, no w ogóle jeszcze sprawdzić, co tam jest grane, jak będzie trzeba założyć nową wiązkę. Ta jedynka na większości pól będzie zrobiona za pomocą Tilmoru.
Ale tak, nie wiem, wydaje mi się, w poprzednich latach było zawsze to robione. Ja jakichś tam dodatkowych kombinacji nie robiłem, nie mieszałem. I tak będę miał tego mieszania troszeczkę więcej przez te różne nawozy mikroelementowe, które będę sam komponował. Więc tu idzie na większości idzie Tilmor. Zobaczymy, jak tu wygląda rzepak. Och, panie. U nas jest to, że zobaczcie, zawsze, zawsze ten korzeń pęknie, nie? Ale zobaczcie, jaka to jest potężna szyjka korzeniowa. I to jest to, co ja mówiłem. Tu już środek, on już idzie do góry. Oczywiście to nie jest tak jak u Grześka Bardowskiego, że tam za chwilę trzeba będzie o regulacji myśleć. My jesteśmy jakieś 2 tygodnie po nim, jeżeli chodzi o fazy rozwojowe i tak dalej, o rzepak. Za chwilę wjedziemy z RSM-em, z drugą dawką. Ja myślę, że chyba zrobię najpierw drugą dawkę RSM-u, a dopiero później zrobię jakieś tam tę jedynkę, więc pewnie RSM-em troszkę się przypali. To też taki <laughs> zabieg fitosanitarny będzie. No i myślę, że to by było na tyle. Pole pod kukurydzę mi się zaczyna zielenić. Warto by było czymś tam uprawić. Ruszyć tą ziemię, nie? Także biorę się za wyrzucanie obornika. Podoba mi się zmiana czasu, no bo mamy godzinę 6, a jest pięknie, słonecznie, ciepło, widno. Jeszcze parę minut obornik powyrzucam. Idę do domu chłopców ogarnąć do spania. Założyłem sobie obciążnik z 6620 do MCK, jak widzicie. Bardzo fajnie stabilizuje ciągnik. Nie wiem, co jest i strasznie mnie to irytuje. Coś mi tutaj, słuchajcie, skrzypi. Wszystkie kalamitki są posmarowane. Wszyściutkie. Wszystko jest posmarowane. Tutaj na tych kalamitkach, o tu, dodatkowo są jeszcze jakby tam od czoła. Jest jedna kalamitka tu, stąd. Jeszcze dwie są jakby tak wsadzone. Jakby tu od środka w tej kostce. Wszyściutko jest posmarowane. No zresztą widać, tu smar powychodził wszędzie. A on mi dalej skrzypi. I powiedzcie, czemu on dalej skrzypi? Przecież to idzie padaczki dostać. Ja jestem normalny chory, jak ja słyszę, że on skrzypi. Zaraz wam to zademonstruję. Zaraz wam to wszystko zademonstruję, czekajcie. Chłopaki mi tu broili. Kurde. Jak ja mam ciągnik mieć w czystości, jak oni mi wszystko pobrudzą? Wszystko! To są szurki. Zaraz posłuchamy, czy słychać. Zabiję go. Słyszycie? I to jest na tym obrocie, a ja tam robiłem. A tu? Nie. I to jest gdzieś tam na obrocie, na tym powiedzmy na łyżce. O! Wszystko jest posmarowane. Wszystko! Nie mam zielonego pojęcia. No wychodzi na to, że gdzieś po prostu smar nie dochodzi. Nie wiem.
Jęczmień. Tak naprawdę mam już chyba zaraz 6 hektarów zasianych, ale bardzo źle się czuję. Mnie boli ząb, cała buzia w sumie mnie boli. Miałem wczoraj robione leczenie. Całe węzy chłonne mam tu powiększone. Zimno mi jest w ogóle tak jakbym miał, znaczy mam chyba gorączkę od tego jakąś tam, dlatego na chwilę tylko wychodzę z ciągnika. <clears throat> Wczoraj już w sumie miałem gorączkę. Dobra, mniejsza, zobaczcie, sieję sobie oczywiście za pomocą nawigacji. Nie wiem, jak to będzie widać. Tak będzie widać? Pod słonko to zawsze guzik widać. No tu jest niezasiane jeszcze. Co jakiś kawałek zasiewam sobie ścieżki najpierw, a wtedy dopiero sieję między ścieżkami. Nie mam tutaj RTK i istnieje takie niebezpieczeństwo, że nie będzie idealnie prowadził, <coughs> ale jak na razie jest ok. Jak na razie prowadzi. Siewnik robi mi takie, jak mam idealnie siewnik ustawiony, to zobaczcie, robi mi takie wały między przejazdami. Próbowałem to przestawić, ale zawsze na lżejszej ziemi więcej wywali, na glinie jest tego mniej. I zawsze takie między przejazdami jest i to wygląda, jakby było niedosiane. Już mi ojciec przyjechał i marudził, ale mu przypomniałem, że w zeszłym roku w pszenżycie, jak siałem pszenżyto, bo to też pszenżyto było na lżejszej ziemi, a to na lżejszej ziemi tylko widać. Też mi marudził, że widać te przejazdy, a potem co do czego pszenżyto powychodziło z tych kupek, więc jakby to było dosiane. Więc zakładam, że w tym roku będzie to samo. Chociaż nawet nie kopałem, bo naprawdę powiem wam, że nie chce mi się. To już mam zasiane, to krótkie, teraz sieję tak.
Tak sieje. Stanowisko po kukurydzy. Powtórzę się, ale jak widzicie, tych resztek wcale, wcale nie ma dużo. Fajnie to się uprawiło, fajnie zima. Pogoda spowodowała, że ta kukurydza dosyć ładnie się skruszyła. 6-6 ma ciężko, naprawdę, no bo tu jest słabsza ziemia troszeczkę, a zawsze wiadomo, na słabszej ziemi ten ciągnik bardziej siada i siewnik i wszystko bardziej się zagłębia, tym bardziej, że jak zacząłem, miałem 1800 kilo zasypane, dodatkowo wcześniej jak siałem, to nigdy hydraulika nie chodziła, a teraz żeby napędzić siewnik, aparaty wysiewające, no to trzeba hydraulikę włączyć, no i to też oczywiście dodatkowo nam jakby osłabia cały ciągnik. Więc ma co robić, zazwyczaj że około 12-13 km na godzinę i tutaj na pewno siódemka by sobie dużo lepiej poradziła. No ale tata siódemką <coughs> chce spróbować uprawiać pod groch. Ojej. Chcę spróbować uprawiać pod groch. Pod groch był rano, jest jeszcze za mokro. No chcę spróbować po południu, jakieś takie może lżejsze kawałki, gdzieś tam miejsca powybiera. Jutro jeszcze ma być pogoda gdzieś tam do popołudnia. Jakby z rana coś zaczął uprawiać, albo dzisiaj częściowo i jutro, to może ja bym przed południem pojechał, chociaż z jeden kawałek grochu zasiał. Dobra, wchodzę do środka, bo jest mi zimno. Obiad mi przywieźli. Pokażę wam, jaki miałem fajny obiad, ale to na życzenie. Mleko. Oj. Mleczko. Do tego <coughs> cornflakesy. Lubię cornflakesy. Żeby przez gardło lżej przechodziło, no te płatki trochę namokną, nawilgną i mniej podrażniają gardło. Dwa, trzy słowa o tym, co tu mam jeszcze, bo później, no założę pewnie kamerę. Nie wiem, co z dronem. Boże, jak to się odblokowywało. A czemu ty mi tak robisz? Ja nie chcę żadnego zdjęcia. Co ty, oczadział? Ja pierdzielę. Nie umiem tym się posługiwać, dziadostwem, tym iPadem przebrzydłym. Odblokuj mi, kurde, o. Tu mam załączoną aplikację Climate FieldView, która zapisuje wszystko, co robię. Tu jest tablet, to jest takie tam dziadostwo, taki krążek hokejowy i on przejściówkami, kablami jest połączony z terminalem i wszystko, co jest na terminale, sczytuje i daje go tutaj. Zanim go ustawiłem, <coughs> to częściowo już posiałem, dlatego tu się ilości hektarów zasianych nie zgadzają. Można go później użyć do zrobienia map wysiewu precyzyjnego nasion. Dodatkowo pokazuje zdrowotność roślin i na bazie tego możemy sobie jakieś tam zabiegi robić albo zobaczyć sobie, co się niedobrego dzieje na polu.
Chyba to tyle będzie. No i tu nawigacja to wiadomo, były prośby, żebym pokazał, jak się ją ustawia. No teraz z oczywistych względów jest już ustawiona, to nie będę pokazywał. To jest od siewnika, tu mamy sekcję, prowadzenie i tak dalej. Załączanie, tu było z tej strony. Czekajcie, jak to się... O! Wyznaczanie prostej, tu ustawiamy parametry odnośnie siewnika. Możemy sobie widok przełączyć, czekajcie, o, tak, możemy sobie widok przełączyć. I jakby rzut od góry. O, tak wygląda pole, widać. To jest ten taki nieregularny kształt. Widać, ile mam zasiane, także no jeszcze dobre 10 hektarów do siewu, pewnie 11 z poprzeczniakami. Nie wiem, czy drona wyciągnę, naprawdę nie mam mocy. A wziąłem drona, wszystko mam, o, wyjątkowo. Pokażę, żeby nie było. Tu mam drona w tym. I tu mam nawet całą walizkę z akcesoriami, bo chciałem sobie GoPro gdzieś tam umocować na siewniku i tak trochę takich lepszych ujęć zrobić, ale nie chce mi się, jestem słaby po prostu i myślę tylko o tym, żeby zasiać i jechać do domu się położyć do łóżka. Smak mam, także nie bójcie się. Smak, węch, wszystko. Tylko nie mam mocy. Dobra, biorę się za sianie, bo to jest pewnie już czwarta godzina. O, czwarta godzina. Ja pierdzielę, jeszcze z 5 godzin siewu co najmniej. <clears throat> Dobra, biorę się za siew. Do zobaczyska za chwilę. Tak jak mówiłem, <clears throat> włączam sterownik od siewnika, bo będę robił teraz ścieżki. On będzie teraz trochę głupiał, bo nie będzie mi dostawał sygnału od siewnika, od czujnika prędkości, który jest ściągnięty, więc będzie nam teraz pokazywał, że no jak ja tu teraz pojechałem? Będzie nam pokazywał, że nie ma, właśnie, nie ma prędkości. Najpierw brak prędkości, a teraz będzie awaria czujnika. I teraz co zauważyłem, to to, że no nie idealnie zrobiłem pierwszy przejazd, pierwszą ścieżkę. No nie tak jak tutaj. Nie idealnie, nie złapałem całymi śladami. Tym bardziej, że jakby z ręki go pojechałem, więc i teraz on się już tutaj przesunął o dobry kawałek. Pytanie teraz, czy go... Znaczy przesunął się o dobry kawałek. No ile się przesunął? 10 cm gdzieś? Tak? Plus minus? I teraz pytanie, czy to jest dlatego, że ja tak źle pojechałem tą ścieżkę, czy nie wiem, czy po prostu z jakiegoś innego powodu się przesunął. I to już tam było chyba przy tam drugiej czy trzeciej ścieżce, coś takiego. Tu staram się siać do tego poprzeczniaka. Tak plus minus. O. To teraz będzie kolejna ścieżka.
Where are you? Where are you? Tam dalej jeszcze. Tutaj. Wysiewam 145 kg. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem. Po prostu nie powiem wam, jaka to jest ilość sztuk na metr, ponieważ no po prostu taką ilość wyliczyłem razem z przedstawicielem, dostawcą nasion i w sumie potencjalnym, czy też nawet niepotencjalnym, ale <coughs> odbiorcą ziarna, czyli z przedstawicielem Suflet Agro, Suflet. I tutaj oni dostarczyli nasiona. Nawet to jest na pewno jęczmień z KWS-u, ale to nie jest ta Irmina, tylko druga odmiana. U nich na stronie jest, nawet nie powiem wam, że nie patrzyłem, co to jest za odmiana. Mieliśmy mieć 150 kg, no zmniejszyłem na 145 kg, żeby jakiś tam zawsze zapas mieć, wiecie jak to jest z tą ilością na styk. No i tak jak mówiłem, ciągnik ma ciężko, jedziemy ile tam? 12, 13, 12,5 na godzinę, około 12, na równiejszym na D4 pojedzie, to i tam te 15, 16, jak mu pozwolę, jak moja noga będzie, jak moja noga przyciśnie bardziej. O, tam mam zablokowane zmianę ścieżek, żeby mi nie przełączał. Jadę same ścieżki jadę. I zobaczcie, było poprawione. O kurde, za późno włączyłem siewnik. Przestań. No tu jest mokro i właśnie nie chciałbym się tu na razie pchać. Chciałbym poczekać, aż będę miał mniej nasion, mniej ziarna w skrzyni. Za późno włączyłem siewnik. Jeszcze raz. Żeby to było ładnie. O, panie kolego. Czekaj, czekaj. To nie tu, to tu. A, złapałeś. O, dobra. Wiemy, wiemy. Wszystko wiemy. Później wezmę może GoPro, faktycznie zawieszę sobie do tyłu na ciągnik. O kurde, chyba tego mokrego złapał. Trochę ściągnęło. No i jęczmień nie lubi takiego siewu w mokre, prawda? Zobaczymy, jak będzie za mokro, to sobie to zostawię. I tyle, nie będę na siłę siał, bo to nie ma sensu. Jutro do południa, czy tam do wieczora prawie ma być jeszcze pogoda słoneczna, więc w razie czego jutro to zasieję, chociaż był plan, żeby jutro siać groch. No ale widzicie, te plany są bardzo dynamiczne, więc nie da się wszystkiego tak zero-jedynkowo zaplanować.
Drona wyciągnąłem, okazuje się, że mamy nie ten kabelek, którym się podłącza, jak to się nazywa, joystick? Jakoś tak? Z telefonem. Bo mówię, puszczę go w automacie, niech sobie lata, niech nagrywa. A tu jednak klops. A tu jednak klops. O, ciach. Jeszcze jedną ścieżkę sobie walniemy. Samo prowadzenie petarda, no. Brak. Nie musimy zawracać, cofać ósemek, robić podków, innych tam historii. Tylko sobie robimy co któryś przejazd i jest Ameryka. <clears throat> Jest Ameryka. Ścieżki mam tu już wcześniej zrobione, bo RSM rozlewałem. Więc jakby jadę po tych ścieżkach, no bo skoro tam mi wszystko pasowało, no to i tutaj będzie, prawda? Dlatego też jadę sobie po tych ścieżkach. O, jest elegancko, prościutko, równiutko. Fajnie to wygląda. A oprócz tego, że fajnie wygląda, to jeszcze dodatkowo oszczędzamy czas, oszczędzamy paliwo, no bo tak jak wspomniałem, zawsze te uwrocia to jest tam niedużo, co prawda, bo to jest tam około 20 sekund na uwrocie. No ale tych poprzeczniaków, tych zawracań jest sporo, tych przejazdów, więc no gdzieś to się tam zbierze. Ładna sumka, ładna liczba. O, delikatna górka i no mówiłem, ma co robić. Także dobrze, że go dziabnęliśmy, ten ciągnik, podkręciliśmy. No i dobra, i teraz sobie tu przełączę. Ciach. I jadę z powrotem od tamtej strony siać, bo tam kawałek będzie gdzieś mokrego jeszcze, więc w te mokre chciałbym wjechać w momencie, kiedy będę miał mniej nasion, mniej ziarna. Wiadomo, zawsze to jest lżej, ciągnik tak nie będzie się zapadał, maszyna tak nie będzie siadała. Także będzie elegancko. Bardzo dużo jest dżdżownic, a to dlatego też, że ta ziemia po prostu jest wilgotna. Ale to bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze. Jak są dżdżowniczki. Dżdżownice robią kupy, a z tych kup jedzą sobie roślinki. A, dobra, ciebie mogę wyłączyć. O. Także zazwyczaj jeżdżę właśnie tam te 11-12 na godzinę. Tak plus minus. Gdzie jest troszeczkę lżej, równiej, no to wtedy zrobię mu na D4, półbieg do góry i wtedy jadę szybciej, ale nie ma szału, nie ma szału, nie ma szału. Jednak ta pompa hydrauliczna też zabiera troszeczkę, prawda? To no nie ma cudów.
Nie ma cudów. No i tu, gdzie jest trochę taki o, większy piaseczek, to też to wszystko siada, tak jak mówiłem. A nie ma się co dziwić, myślę. Nie ma się co dziwić. Ale robota idzie do przodu cały czas. A to chyba najważniejsze, że to, co ma być zrobione, zrobione będzie. I mam nadzieję, że to całkiem fajnie, że ten jęczmień się uda. Na razie powiedzmy tutaj do tego momentu, gdzie jeżdżę, warunki są fajne na siew. No, tu muszę sobie inaczej zajechać. No, za tym klinem. O. A tej wody to przybyło momentalnie. Tam wylatuje ciągle, nie wiem czy widać. Tam jest drenarka. Jak ja wjechałem tu, tam widać jak woda się odbija. To cały czas wszystko ściąga. Non stop, non stop. Żeby nie te drenarki, to my byśmy tu nie wjechali pewnie. Za szybko. O, i przy ścieżeczce i robię taką sobie, jak to mówię, taki zagon. Robię sobie taki zagon. No i mam nadzieję, że te pole nie będzie jakimś tam pośmiewiskiem, że będzie to zasiane precyzyjnie. Trochę mnie tu Kamil nastraszył, że no tak ryzyk fizyk troszeczkę bez RTK tak siać. Dlatego robię sobie kilka ścieżek, tylko no tak jak wspominałem wcześniej, wygląda na to, że ten ciągnik dojeżdża odpowiednio blisko, że siewnik jedzie toczkę w toczkę, przejazd w przejazd, ale no wiecie jak to jest. Wam się może wydawać, że jest ok, a wystarczy tam, nie wiem, 2-3 cm przerwy między przejazdami i już to będzie widoczne, prawda? Już to będzie widoczne. A nie daj Bóg, te przerwy będą za duże. I co? I gdy będziemy jechać opryskiwaczem, to może nam nie dopryskać. No ale zobaczymy. Ja jestem dobrej myśli. I mam nadzieję, że też to tak będzie zrobione. O. Wiele osób dzisiaj rzepaki pryska. No pogoda jest dobra. Pogoda jest dobra. Jak ktoś ma żółte naczynka wystawione, no to warto spojrzeć, bo jednak preparaty, jakie mamy obecnie do zastosowania, szału nie robią. Więc warto pilnować tych nalotów, ale wszystko z głową, bez jakiegoś tam hura wjazdu, na spokojnie. Oczywiście mówię to o tych, którzy mieszkają, albo inaczej, może nie mieszkają na zachodzie Polski, na południu, no bo tam ta wegetacja zawsze jest dalej, o te 2 tygodnie chociażby, ale u nas myślę jeszcze na spokojnie. Ale no, kto wie, zobaczymy, może jakieś naloty będą bardzo duże i może trzeba będzie wjechać faktycznie z zabiegiem.